Otóż, proszę Państwa, to co tutaj zauważyliście, albo i nie zauważyliście, to jest zjawisko, które jest nazywane. Jeśli nie zauważyliście, to jesteście ślepi na zmiany. To się nazywa ślepota na zmiany, ponieważ występowała maska między tymi dwoma obrazami, biała, to nie sposób było mieć takiego poczucia zmiany czy ruchu, które normalnie by wystąpiło. A gdybyśmy mieli taki dokładny obraz, gdyby oko było kamerą, to byłoby bardzo trudno wyjaśnić, skąd w ogóle ta ślepota na zmiany się bierze. Ale ona się bierze stąd, że my nie mamy widzenia tak dokładnego. My kierujemy w różne strony naszą uwagę, kierujemy gałkę oczną w różne strony. Możemy oglądać to, ale bardzo trudno nam to porównywać z tym, co było wcześniej, bo nie mamy w pamięci tak dokładnego obrazu. Stąd się bierze to zjawisko. Ono ma unaoczniać tak naprawdę, że nasze widzenie nie jest, nie przypomina w żadnej mierze robienia zdjęć. I po to Kevin O'Regan z Ronaldem Renzinkiem wykonują bardzo wiele eksperymentów pokazujących coś takiego. Czy wykonali, bo to już jest tak naprawdę klasyka psychologii. Oczywiście możecie Państwo powiedzieć, że widzieliście, ale nie zwracaliście uwagi, albo że nie wiedzieliście, że widzicie, ale, widzi, ale widzieliście. Ale to jest, to są te opcje, które moim zdaniem nie są specjalnie atrakcyjne. Atrakcyjniejsze zdaniem O'Regana i Noego jest to, że po prostu próbkujemy otoczenie. Że po prostu tworzymy być może bardzo małe i yy, oszczędne reprezentacje. Wydaje mi się, że bynajmniej nie sugeruje ich artykuł yy, i wszystko by na to wskazywało, wbrew temu, co się często o tym artykule uważa, że nie mamy w ogóle reprezentacji. Oni raczej uważają, że nie mamy reprezentacji w takim stylu, jaki był bliski sercu Davida Marra. Nie są kompletne, nie są pełne, są wyrywkowe. Jak mówiłem, proszę Państwa, to jest badanie, czy też ci badacze należą do, do nurtu, który nazywa się enaktywizmem, który głosi, że istnieje pewna zasadnicza współzależność między podmiotem poznającym a jego otoczeniem. Poznanie, procesy poznawcze wyłaniają się z interakcji podmiotu z otoczeniem. Enaktywizm występuje w kilku wersjach. Ja nie będę tutaj się specjalnie w te wersje, w różnice między nimi wgłębiał. Niektóre są bardzo odległe od tej między sobą, więc zostawmy to na inną okazję. Ja mówię o tym na wykładach z filozofii umysłu dwa. Wielu enaktywistów podkreśla, że te interakcje nie muszą być oparte na reprezentowaniu otoczenia. Że w pewnej mierze te interakcje nie muszą być zastępowane przez reprezentowanie. Reprezentowanie w jakiejś mierze w związku z czym jest zbędne.